Zaprawdę powiadam wam, ten kto zabija, zabija sam siebie, a kto spożywa mięso z zabitych zwierząt, spożywa wcielenie śmierci. Mają być to słowa Jezusa Chrystusa, które znajdziemy w jednej tajemniczej Ewangelii. Witajcie na kanale Paranormalia. Ja nazywam się Natalia Turska, jestem autorką książki Paranormalia – Prawdziwe historie o nadprzyrodzonych doświadczeniach. A na tym kanale poruszamy tematykę wiedzy tajemnej, różnych wierzeń, folkloru, magii i przesądów. W dzisiejszym odcinku zgłębimy kilka z naprawdę wielu mrocznych watykańskich tajemnic. Bo uwierzcie mi, Watykan skrywa tych sekretów bardzo dużo i nie zdołałabym w jednym filmie poruszyć tematu ich wszystkich, dlatego y, musiałam się mocno zastanowić, o jakich mrocznych faktach opowiedzieć Wam w pierwszej kolejności. Nie przedłużając, zaczynajmy. Pierwsza rzekoma watykańska tajemnica, która jest naprawdę szalenie fascynująca, mówi, że w samym sercu Watykanu, słuchajcie, w samym jego centrum, a podkreślam, że to są jedynie teorie, znajduje się jedno z najbardziej niezwykłych urządzeń, jakie kiedykolwiek stworzono, a jest to chronowizor. Maszynę miał skonstruować pochodzący z Wenecji mnich, naukowiec i ceniony przez Watykan egzorcysta Pellegrino Ernetti, a do projektu miał zaangażować grupę wybitnych naukowców. Co ciekawe, słuchajcie, miało być ich dwunastu, zupełnie tak jak dwunastu apostołów. Ciekawe, prawda? Niestety, ich nazwiska pozostają tajemnicą, chociaż wiemy, że pochodzili oni z różnych zakątków świata i wśród nich byli również nobliści. Wszystko zaczęło się od badań ojca Ernettiego nad śpiewami gregoriańskimi. Latami analizował ich akustykę i strukturę. Jego badania zapoczątkowały niezwykłe doświadczenie, które miało miejsce bodaj siedemnastego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku w Laboratorium Katolickiego Uniwersytetu Najświętszego Serca w Mediolanie. I podczas eksperymentów nad rejestrowaniem śpiewów gregoriańskich Ernetti i jego współpracownik, ojciec Agostino Gemelli, usłyszeli głos, który brzmiał jak komunikat z zagrobu. Magnetofon używany do nagrań odtworzył słowa, które Gemelli rozpoznał jako głos swojego zmarłego ojca. No naprawdę trudno w to uwierzyć. To zdarzenie skłoniło Ernettiego do głębszych badań nad naturą fal dźwiękowych i ich trwałością. Zainspirowany teorią, że żadne słowa ani żadne dźwięki nie giną, lecz pozostają w przestrzeni jako fale energii, rozpoczął pracę nad urządzeniem, które mogłoby je wychwytywać. I tak właśnie z, z pomocą wcześniej wspomnianej grupy naukowców stworzył on wstępny prototyp chronowizora. Urządzenie miało być zbudowane z anten ze specjalnych stopów metali, które były w stanie wychwytywać fale dźwiękowe i świetlne w ogólnie no, nie zważając na czas. Wyposażone w selektor y, pozwalały na wybór konkretnej osoby, konkretnego miejsca i konkretnego czasu w historii. Wynikiem działania chronowizora było zarówno obrazy, jak i dźwięki, które można było oglądać i słuchać. Ernetti twierdził, że dzięki chronowizorowi jego zespół zobaczył de facto najważniejsze wyda- wydarzenia w historii chrześcijaństwa. Relacjonował, że był świadkiem sceny ukrzyżowania Jezusa od modlitwy w ogrodzie Getsemani aż po zmartwychwstanie. Twierdził, że niektóre elementy tradycyjnych opisów zostały przez wieki, no powiedzmy, zniekształcone. Na przykład Jezus nie upadł pod ciężarem krzyża, ani nie spotkał świętej Weroniki. Jednak większość przekazu ewangelicznego została według niego potwierdzona. Ojciec Ernetti opowiadał również o obserwacji wydarzeń ze Starego Testamentu, takich jak zniszczenie Sodomy i Gomory, czy moment, w którym Mojżesz otrzymał dziesięć przykazań. I pomyślcie tylko, ile taka maszyna mogłaby zmienić i jak wiele osób mogłoby się dzięki temu doświadczeniu nawrócić na katolicyzm. Jednak Ernetti nigdy nie ujawnił publicznie chronowizora, ani też dowodów na jego działanie. Podobno to przełożeni Ernettiego zakazali mu dalszych eksperymentów, a sam zakonnik do końca swojego życia twierdził, że chronowizor istniał, a Watykan przechowuje go w sekrecie, aby zapobiec wykorzystaniu w złych celach. Cóż, Ernetti zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, pozostawiając de facto więcej pytań niż odpowiedzi. Czy chronowizor był rzeczywistym urządzeniem, czy jedynie wytworem wyobraźni? Jak myślicie? Piszcie w komentarzu. Moi drodzy, idziemy dalej. Watykan i czarna magia raczej powinny stać po dwóch stronach barykady, prawda? Otóż nie do końca. O jednym z mroczniejszych watykańskich sekretów mówi legenda dotycząca grymuaru Honoriusza trzeciego, księgi, która według niektórych źródeł przewyższa swoją mroczną zawartością wszystkie inne podręczniki o tej, kolokwialnie mówiąc, czarnej magii. Honoriusz trzeci, będący papieżem w latach tysiąc dziewięćset, co ja mówię, tysiąc dwieście szesnaście, a tysiąc chyba dwieście dwadzieścia osiem lub dwieście dwadzieścia siedem, jest postacią niezwykle kontrowersyjną w całej historii Kościoła. To właśnie jemu przypisuje się autorstwo dzieła, które miało zawierać instrukcję dotyczącą zaklęć, przywoływania demonów i składania ofiar z ludzi. Według przekazów Grimoire Honoriusza trzeciego był przeznaczony przede wszystkim dla duchownych. Zawierał um, szczegółowe rytuały, które miały umożliwiać kontakt z najpotężniejszymi mieszkańcami piekła, takimi jak Lucyfer czy Astaroth. W przeciwieństwie do innych ksiąg magicznych, które często miały charakter defensywny lub ochronny, ten tekst miał być instrukcją w pełni oddaną jedynie czarnej magii. Opisywał, jak składać ofiary, jak manipulować mm, różnymi siłami, jak osiągać cele poprzez paktowanie z demonami. Choć nie ma jednoznacznych dowodów na to, że Honoriusz trzeci rzeczywiście napisał tę księgę, jej legenda stała się dosyć poważnym argumentem, który potęguje oskarżenia, które od wieków padały na duchownych interesujących się okultyzmem. W średniowieczu granica między nauką a magią była niezwykle cienka. Wielu uczonych, w tym również papieży, było oskarżanych o konszachty z siłami nieczystymi, gdy ich zainteresowania wykraczały poza tradycyjne ramy teologii lub gdy mieli do czegoś specyficzne talenty. Na przykład mm, istniał pewien papież, który umiał fantastycznie liczyć, był w tym bardzo dobry, też ludzie posądzali go o demoniczne konszachty. Innym tego przykładem był Sylwester drugi, któremu przypisywano pakt z demonem czy zdolność do wróżenia za pomocą mechanicznej brązowej głowy, która no była stricte mechaniczna po prostu i potrafiła odpowiadać jedynie tak i nie. Współczesne badania wskazują, że Grimoire Honoriusza trzeciego mógł być dziełem kogoś, kto celowo przypisał je papieżowi, aby nadać mu większą wagę i większy autorytet. I takie praktyki nie były rzadkością w czasach, gdy księgi magiczne często były wykorzystywane jako narzędzia propagandowe lub jako narzędzia polityczne. Niemniej jednak sama myśl, że papież mógł być autorem jednego z najpotężniejszych tekstów czarnej magii, przyciąga uwagę i wywołuje, delikatnie mówiąc, no dreszcze. Czy grimoire spoczywa w watykańskich archiwach? Najprawdopodobniej. Kolejna tajemnica, którą zaraz Wam przybliżę, jest związana z objawieniami w Fatimie. Temat objawień przewija się na moim kanale od czasu do czasu. Opowiadałam Wam na przykład o objawieniach w Garabandal lub objawieniach w Medjugorje. I jedno i drugie bardzo, z bardzo takim demonicznym podłożem. Polecam te odcinki do nadrobienia, jeśli nie oglądaliście, a ciekawią Was y, takie tematy tak samo jak mnie, bo mnie y, objawienia szalenie fascynują. Objawienia w Fatimie wydawać by się mogło, że nic demonicznego w sobie nie zawierają, natomiast niewątpliwie na zawsze zapisały się w historii Kościoła.
Troje dzieci, Łucja dos Santos oraz rodzeństwo, czyli Franciszek i Hiacynta Marto, twierdzą, że od maja do października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku widywało Maryję Dziewicę. Maryja miała przekazać im trzy tajemnice, które dotyczyły przyszłości całego świata oraz przyszłości Kościoła. Objawienia te były szeroko komentowane, a ich kulminacją był tak zwany cud słońca, który miał miejsce trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku i według relacji tysięcy świadków słońce rzekomo poruszało się po niebie w bardzo nienaturalny sposób, a następnie zbliżyło się do ziemi, zanim powróciło na swoje miejsce. Choć niektórzy tłumaczyli to zjawisko jako optyczne złudzenie lub meteorologiczne anomalie lub jakaś zbiorowa histeria, dla wielu był to no, niezbity dowód na prawdziwość wizji dzieci. Watykan przez lata stopniowo ujawniał treść tajemnic, co tylko podsycało zainteresowanie i spekulacje. Pierwsza tajemnica dotyczyła wizji piekła. Dzieci zobaczyły dusze grzeszników cierpiące w ogniu, torturowane przez demony. Było to przerażające ostrzeżenie, które miało zachęcić ludzi do nawrócenia i do modlitwy za grzeszników. Druga tajemnica zapowiadała zakończenie pierwszej wojny światowej oraz nadejście kolejnego globalnego konfliktu, jeśli ludzie nie porzucą swoich grzechów. Zawierała również wezwanie do poświęcenia Rosji Niepokalanemu Sercu Maryi, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się komunizmu. Jednak najwięcej kontrowersji otacza trzecią tajemnicę fatimską, która była przechowywana w Watykanie przez ponad pięćdziesiąt lat. Dopiero w dwutysięcznym roku Watykan ogłosił jej treść, twierdząc, że e, przepowiadała ona zamach na papieża Jana Pawła drugiego, który miał miejsce trzynastego maja osiemdziesiątego pierwszego roku, dokładnie w rocznicę pierwszego objawienia w Fatimie. I tak, niby Watykan ogłosił treść trzeciej tajemnicy, jednak tak naprawdę wielu wiernych i badaczy Fatimy nadal w to wątpi. Krytycy twierdzą, że Kościół nie ujawnił całej prawdy, obawiając się reakcji wiernych. Pojawiają się teorie, że tajemnica mogła dotyczyć czegoś znacznie bardziej niepokojącego, na przykład katastroficznego końca świata, globalnego konfliktu nuklearnego lub rozłamu w Kościele katolickim, które de facto ma miejsce już od dawna. Niektórzy sugerują, że trzecia tajemnica mogła przewidzieć reformy Soboru Watykańskiego drugiego, które przez tradycjonalistów są postrzegane jako odejście od tradycyjnych nauk Kościoła. Prawdziwa treść tajemnicy według tych teorii mogła zawierać ostrzeżenie przed herezją i przed duchowym kryzysem w Kościele.
Spekulacje dodatkowo podsyca również to, co działo się z Łucją dos Santos, która wstąpiła do zakonu i w zasadzie to ona najmocniej naciskała na ujawnienie tajemnicy. Głowy kościoła, próbując ją uciszyć, mieli ją nawet podmienić na zupełnie inną osobę. Całą historię Łucji bardzo szczegółowo wyjaśniam w jednym z odcinków, linki do wszystkiego zostawiam Wam w opisie. A mięso z zabitych zwierząt buduje w ciele człowieka jego własny grób. Zaprawdę powiadam Wam, ten, kto zabija, zabija sam siebie, a kto spożywa mięso z zabitych zwierząt, spożywa wcielenie śmierci. Mają być to słowa Jezusa Chrystusa, które znajdziemy w jednej tajemniczej Ewangelii. Jedną z mniej znanych, ale równie fascynujących tajemnic Watykanu jest historia y, związana z tak zwaną Ewangelią Pokoju Esseńczyków. Tekst ten rzekomo jest oparty na starożytnych manuskryptach odnalezionych w, archiwum, w archiwach watykańskich i w benedyktyńskim klasztorze Monte Cassino we Włoszech. Miał przynieść zupełnie nowe spojrzenie na życie Jezusa i na jego nauki. Centralnym przesłaniem tej Ewangelii jest wegetarianizm oraz idea harmonii człowieka z naturą. <laughs> Oj, coś czuję, że wielu osobom może to się nie spodobać. Ewangelia Pokoju Esseńczyków została przedstawiona światu przez Edmunda Borde-Szekeliego, węgierskiego lingwistę, filozofa i entuzjastę zdrowego stylu życia. Szekely twierdził, że w latach dwudziestych dwudziestego wieku odnalazł starożytne hebrajskie i aramejskie teksty w archiwach watykańskich, które rzucały nowe światło na duchowość Esseńczyków, czyli takiego żydowskiego ruchu religijno-społecznego, który działał na terenie Palestyny w czasach Jezusa. Według Szekeliego Esseńczycy byli głęboko duchową społecznością, która żyła w zgodzie z naturą, praktykowała wegetarianizm i odrzucała przemoc. Jezus według jego interpretacji był nie tylko związany z Esseńczykami, ale również głosił ich zasady, w tym konieczność troski o zdrowie fizyczne i o zdrowie duchowe. Ewangelia Pokoju Esseńczyków koncentruje się na zdrowiu, diecie i na harmonii z naturą. Głosi, że jedzenie mięsa jest szkodliwe zarówno dla ciała, jak i dla duszy, a człowiek powinien spożywać jedynie pokarmy roślinne, które zostały, cytując, błogosławione przez słońce. Tekst zawiera także nauki o znaczeniu oczyszczania ciała, unikania grzechu i prowadzenia życia w zgodzie z boskimi prawami natury. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych fragmentów jest twierdzenie, że Jezus Chrystus był wegetarianinem. Choć Biblia kanoniczna tego nie potwierdza, Szekely sugeruje, że wiele z pierwotnych nauk Jezusa było zamienionych lub y, zatajonych przez Kościół. I jak możecie się domyślać, historia Szekeliego wzbudziła no wiele kontrowersji. Watykan stanowczo zaprzeczył istnieniu takich manuskryptów w swoich archiwach, A badacze zarzucili Szekeliemu brak dowodów na to, że kiedykolwiek miał dostęp w ogóle do archiwów watykańskich. Co więcej, klasztor Monte Cassino, który rzekomo był drugim źródłem tekstów, został całkowicie zniszczony podczas drugiej wojny światowej, co sprawiło, że jego twierdzenia stały się de facto niemożliwe do zweryfikowania. Krytycy oskarżali Szekeliego o mistyfikację, twierdząc, że Ewangelia Pokoju Esseńczyków jest, była de facto tylko jego autorskim dziełem, inspirowanym zarówno tekstami biblijnymi, jak i jego własnymi ideałami filozoficznymi i oczywiście podejściem do życia i podejściem do diety. Część badaczy zauważa także, że Szekeli wielokrotnie aktualizował swoje prace po odkryciu zwojów z nadmorza Martwego, co wzbudziło podejrzenie, że próbował dostosować swoje twierdzenia do nowo odkrytych materiałów. No i teraz warto zadać sobie pytanie, czemu Watykan miałby to wszystko ukrywać? Przecież nawet jakby przyjął taki stan rzeczy i uznał tą Ewangelię, no to cóż, z pewnością znaleźliby jakiś sposób na złagodzenie emocji ludzi związanych z jakimiś ograniczeniami względem diety i postrzegania samej postaci Jezusa. Ewangelię bez problemu znajdziecie w internecie do przeczytania lub do posłuchania. A co się stało z autorem Ewangelii? Pozostawił po sobie trwałe dziedzictwo. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku założył Rancho La Puerta, ekologiczne spa i Centrum Zdrowia w Meksyku, które do dziś promuje zdrowy styl życia w oparciu prze-, o spisaną przez Szekeliego Ewangelię. No i jak myślicie, Ewangelia jest prawdziwa, czy to jedynie wymysł autora? Czekam na wasze teorie. Jakby zmieniła się religia katolicka i podejście do jedzenia zwierząt, gdyby Ewangelia Esseńczyków okazała się prawdziwa? Z pewnością słuchając o tych wszystkich watykańskich tajemnicach, wpadło wam do głowy pytanie, czemu Watykan milczy w ich sprawie? Niektórzy mówią, że to milczenie jest jedynie próbą ochrony wiernych przed tymi wszystkimi informacjami, które zaburzyłyby postrzeganie Kościoła. No ale czy to jest jedyny niepodważalny argument? Kościół katolicki od zawsze stawiał sobie za cel ochronę jedności wiary. Wiele z domniemanych artefaktów i dokumentów, takich jak chronowizor, ale też inne rzeczy, o których będę wam mówiła w następnych odcinkach o tajemnicach Watykanu, o ile ten materiał oczywiście się wam spodoba, mogłyby wzbudzić kontrowersje i podważyć tradycyjne nauki Kościoła. No bo wyobraźmy sobie, jakie zamieszanie wywołałaby wiadomość, że Jezus był wegetarianinem albo że istnieje technologia pozwalająca oglądać przeszłość, w tym ukrzyżowanie Jezusa. Takie informacje mogłyby wprowadzić chaos wśród wiernych i podważyć autorytet Kościoła. Watykan przez wieki był strażnikiem historii chrześcijaństwa.
Dokumenty i artefakty ukryte w jego archiwach mogą przedstawić alternatywne wersje wydarzeń, które odbiegają od oficjalnej narracji Kościoła, która jemu najbardziej pasuje, która dla niego jest najbardziej wygodna. Przykładowo, trzecia tajemnica fatimska przez lata była przedmiotem spekulacji, a jej częściowe ujawnienie wywołało jeszcze więcej pytań, czy Watykan obawia się, że ujawnienie pełnej prawdy mogłoby podważyć wiarę wiernych w nieumyślność Kościoła? Wydaje mi się, że ten argument jest szalenie prawdopodobny. Równie prawdopodobnym argumentem w moim oczywiście mniemaniu jest również próba zachowania autorytetu przez Watykan de facto za wszelką cenę. Władza duchowa i moralna Kościoła opiera się na zaufaniu wiernych. Ujawnienie informacji, które mogły być mogłyby być in, in, interpretowane jako kontrowersyjne lub sprzeczne z tradycyjnymi naukami, mogłoby osłabić tę pozycję. Przykład trzeciej tajemnicy fatimskiej pokazuje, jak wiele emocji wywołuje sam fakt, że Watykan selektywnie ujawnia informacje. Kościół wielokrotnie w historii odmawiał ujawnienia informacji, które mogłyby być kontrowersyjne. Przykład, chociażby indeks ksiąg zakazanych, procesy przeciwko Galileuszowi, fakt, że Jezus miał żonę, czy trudne relacje z naukowcami badającymi zwoje z nad Morza Martwego. Wszystko to pokazuje, że Watykan od wieków stara się kontrolować dostęp do wiedzy, uznając ją de facto za swoją własność. Czyli podsumowując to wszystko, można po prostu powiedzieć, że Watykan chroni swoje interesy. Zgadzacie się z tym? Czekam na wasze komentarze. Jak wspomniałam, te tajemnice to jedynie kropla w morzu tego, co za swoimi murami skrywa Watykan. Jeśli chcecie więcej odcinków poświęconych tym tematom, zostawcie kciuka w górę i dajcie znać w komentarzu. Jeśli nie macie pomysłu na komentarz, zwykła emotka wystarczy, by film był lepiej pozycjonowany. Dziękuję i do zobaczenia w przyszłym odcinku.
Paranormalia, gdzie magia trwa. Gwiazdy prowadzą przez mroki czas. Zaklęcie krąży w eterze dni. Odkryj swą moc, uwierz w sny.